Nauczanie domowe, ósmego października. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział jedenasty, wersety od piątego do ósmego. Jezus powiedział do swoich uczniów: Ktoś z was, mając przyjaciela, pójdzie do niego o północy i powie mu: przyjacielu, pożycz mi trzy chleby, bo mój przyjaciel przybył do mnie z drogi, a nie mam co mu podać. Lecz tamten odpowie z wewnątrz: nie naprzykrzaj mi się. Drzwi są już zamknięte i moje dzieci są ze mną w łóżku, nie mogę wstać i dać tobie. Powiadam wam, choćby nie wstał i nie dał z tego powodu, że jest jego przyjacielem, to z powodu jego natręctwa wstanie i da mu, ile potrzebuje. To niesamowite, że gdy Jezus chce ci coś powiedzieć o Bogu, mówi o tym, że On jest twoim przyjacielem. To jest jakby punkt startu. Od tego Jezus zaczyna. Jest twoim przyjacielem, czyli zna cię od podszewki. Wie o twoich pasjach i przyzwyczajeniach. Ta znajomość, oczywiście od strony Boga, jest wypróbowana. Do tego stopnia, że możesz przyjść do Niego ze wszystkimi problemami. To jest prawdziwy przyjaciel od lat. Zwróćmy uwagę, że Jezus mówi, kto z was będzie miał przyjaciela. Użyty jest tu czas przyszły. Bóg już jest, a ty możesz się nim stać. Takie właśnie sytuacje w środku nocy, gdy nie wiadomo co zrobić, gdy zaskoczyła cię sytuacja, gdy potrzebujesz pomocy, gdy właściwie może zapadła ciemność nad różnymi sytuacjami, okolicznościami i, i nawet ciemność w twoim sercu. Możesz przyjść. To właśnie wypróbowuje waszą przyjaźń. To bycie razem. Zwróćmy też uwagę na to, że opisana sytuacja nie jest jakąś dramatyczną, podbramkową, taką no, trwożącą serce. To jest wydarzenie z codzienności. Zdarzyło się, ktoś przyjechał niezapowiedziany, czegoś nam zabrakło w domu. Ale właśnie mogę na Boga liczyć. Nawet w tych drobnych, prostych sytuacjach, które zdarzają się w naszej codzienności. Bóg jest, chce być przy tobie. Nawet te drobnostki twojego życia się liczą. Nawet te okoliczności takie codzienne sprawiają, że możesz czuć się kimś, o kim Bóg pamięta. I ostatnia sprawa. Przyjaciel daje tyle, ile potrzebujesz. Tak jak tego potrzebujesz. On jest hojny, ale widać, że w tej relacji nie ma jakiejś pretensjonalności. O, daj mi mm, całą piekarnię, daj mi tysiąc kilo słodyczy, daj mi trzy chleby, tyle potrzebuję. Ile potrzebujesz, tyle otrzymujesz. To jest takie danie poczucia bezpieczeństwa od strony Boga przyjaciela. To wzruszające. Mając przyjaciela, możesz wstać o północy i rozmawiać z nim. Mając przyjaciela, możesz o północy poprosić o to, co potrzebne w codzienności. Mając przyjaciela, możesz o północy pobyć z nim. Bóg już jest twoim przyjacielem. Ty stawaj się przyjacielem Boga.
Niech Ci błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.